Trzech kumpli w klubie na baletach. Młodzi nie zależy, jak lata 90. Urwany film za urwanym filmem. To 90. Ale nie o tym te historie.
Kiedy wracają nad ranem do domu, to zgasły światła i zgasły ich cienie, ale to nie jest ta historia. Jeśli oni idą tam, o, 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 ty odwracaj się i spad. Komu bije dzwon, ten zna, o czym krzyczą tamte dni. O, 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 o.
Potem jeszcze raz, jak mam raz finału lidze.
Trzech kumpli pożegnało się, ruszyło na różne ścieżki. Pierwszy zaczął być youtuberem, drugi został grać w piłkę, trzeci próbuje schudnąć. Jeśli oni idą tam, o, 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 ty odwracaj się i spad.
Pożegnało się, ruszyło na różne ścieżki.
Mocniejsze niż słowa są nasze czyny.